Hej, cześć, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Moi drodzy, instynkty są niezaprzeczalnie nieodzowną częścią człowieka. Ludzie posiadają różnego rodzaju instynkty. Posiadają te instynkty te takie, takie wyższe, które sprawiają, że Homo sapiens pośród wszystkich stworzeń jest wyjątkowy. Ale człowiek posiada również te, te niższe instynkty, które, które pochodzą właśnie z czasów, gdzie nasz przodek, gdzie, gdzie nasz przodek właśnie, e, gdzie właśnie nasz przodek bardziej przypominał zwierzę niż, niż, niż istotę wyższą, za, któ-, za którą, którą rzekomo jesteśmy. Dużym naciskiem na rzekomo. Moi drodzy, nigdy nie mogłem zrozumieć, dlaczego ludzie, dlaczego ludzie uważają, że skoro, e, że skoro spośród wszystkich stworzeń, wszystkich zwierząt jest wyjątkowy, dlaczego ludzie wypierają te instynkty niższe, ponieważ każdy człowiek ma ten niższy instynkt. I niestety, moi drodzy, jedyny sposób, żeby tych niższych instynktów nie doświadczać, to ich po prostu nie mieć. Nie, zaraz, to nie jest takie proste ich nie mieć. Niższe instynkty po, pochodzą od naszego przodka, który był zwierzęciem. Tak, i jakby to rozwiązać? A nie, nie da się tego rozwiązać. Bo ten niższy instynkt, moi drodzy, wiecie co sprawia? Niższe instynkty sprawiają, że jesteśmy skłonni do tego, żeby z kimś rywalizować e, o jakąś rzecz. Czyli jak to się inst-, gdyby instynkt rywalizacji też, też jest. Czyli tak zwany instynkt łowcy. Ponieważ kiedy ry-, rywalizujecie z kimś, to wtedy załącza się taki instynkt łowcy, który odpowiada za to, że ogólnie instynkt łowcy polega na tym, że, że nasz przodek, który chciał upolować zwierzę, tak, i chciał, i właśnie <laughs> chciał właśnie, żeby inne zwierzę nie upolowało właśnie tej zdobyczy, to właśnie załączał się taki instynkt, właśnie tak zwany instynkt łowcy. Tak samo jest teraz. Teraz, moi drodzy, kiedy dajmy na to, jest dwóch kandydatów do stanowiska pracy, tak? I dajmy na to jest okres próbny, w których ci, dwo, ci dwoje osobnicy ludzcy muszą pokazać swoje kompetencje i swoją prezencję, to wtedy też się załącza ten tak zwany instynkt łowcy. Instynkty, moi drodzy, instynkty, moi drodzy, używamy bardzo często. Bardzo często.
Moi drodzy, i te niższe instynkty też, moi drodzy, się odzywają tak w momencie, w których, dajmy na to, dziewczyna spodoba się chłopakowi albo odwrotnie. I ja wiem, wiem, że zaraz prawdopodobnie powiecie, że, że to przecież nie tak, że to przecież ten, że my nie jesteśmy zwierzętami, tylko jesteśmy ludźmi. Tak, jesteśmy ludźmi, ale człowiek należy do gatunku zwierząt. Homo sapiens należy do gatunku zwierząt. A to, że nie posiada e, tak gęstego futra, jak na, jak na przykład e, szympansy czy małpy, to już jest inna sprawa. Ogólnie rzecz biorąc, moi drodzy, instynkty są rzeczą, które, e, które też nawet w dwudziestym pierwszym wieku dają sobie znać. Bo jeżeli przykładowo, tu, może, tu mogę was zaskoczyć i pewnie nie raz, pewnie ze mną się nie zgodzicie, co jest w sumie normalne, tak? Możecie, może, musicie sami wypracować e, opinię na ten temat. Ale ostatnio przyszło mi do głowy, że te niższe instynkty, które de facto odpowiadają za przetrwanie, one również sprawiają, że na przykład, o, że na, że na, że na przykład, przykładowo, że jakaś dziewczyna mówi facetowi, że jest przystojny. Także musi, że, że facet, że facet posiada takie elementy, które danemu osobnikowi, danemu osobnikowi płci żeńskiej właśnie się podobają. To, moi drodzy, też jest instynkt ten, ten taki niższy, ten taki niższy instynkt, to też jest tak. To nie jest tak, moi drodzy, że, że jak, za, że jak za, przykładowo się zauroczysz się, nie wiem, jakąś kobietą, to wcale to nie jest, to, to nie ma nic wspólnego z wyższym instynktem, tylko z tym niższym. Wyższy, wyższa rzecz u człowieka to jest, to jest intelekt. I to jest jedyna wyższa rzecz. Reszta rzeczy jest, ta, jest tam niżej. Reszta rzeczy to są te niższe instynkty, które odpowiadają za przetrwanie. Za to, że chronisz siebie, swoich bliskich. To są niższe instynkty, które każdy człowiek posiada i wbrew pozorom bardzo często ich używa. Tylko trzeba być świadomym tego, że te niższe instynkty są i będą, czy będziemy tego chcieli, czy nie. Nie możemy uważać, że jesteśmy wyjątkowi tylko dlatego, że posiadamy coś takiego jak abstrakcyjne myślenie. Że posiadamy coś takiego jak intelekt, który pozwala nam, który pozwala nam zwiedzać inne planety czy księżyce.
Że mamy tak zaawansowaną medycynę, że potrafimy wydłużać, potrafimy wydłużać życie. E, z leczenia nowotworów to tu bym się spierał, bo tego jeszcze nie potrafimy. Nie potrafimy wyleczyć kogoś z nowotworu. No chyba że użyjemy chemioterapii. Ale moi drodzy, fakt faktem jest taki, że instynkty te, które uznaje się za te instynkty niższe, je bardzo często też używamy. Bardzo często też używamy tych, tych tak zwanych niższych instynktów. Tylko pytanie, czy, je, czy jesteś tego świadomy, że te niższe instynkty, których doświadczasz, są tymi niższymi instynktami? Bo kiedy przykładowo, nie wiem, dwoje facetów rywalizuje, rywalizuje o tę samą kobietę, to jest, to jest wtedy i tak zwany instynkt łowcy. To jest tak zwany właśnie ten niższy instynkt o nazwie instynkt łowcy. Dlaczego? Dlatego, że, dlatego, że to, to ma dużo wspólnego z przetrwaniem. Ponieważ to, ile, ponieważ to, ile, ile, ile dzieci się urodzi, też, też świadczy o tym, czy, czy, czy człowiek jako ludzkość przetrwa. I niestety te niższe instynkty będą zawsze. Czy będziemy to wypierali, czy będziemy to akceptowali. Bo niższe instynkty mają to, mają to do siebie, że to, to jest taka funkcja w naszym mózgu, która nam mówi, musisz zrobić to, to i to, bo nie przetrwasz. Kiedy ktoś się, kiedy przykładowo ktoś chce cię pobić lub zaatakować, wtedy też włącza ci się niż, ten, włączają ci się te niższe instynkty. Wtedy człowiek tak naprawdę nie jest w stanie myśleć, myśleć o tym, czego, co wolno, czego nie wolno. Człowiek po prostu reaguje tak, by przeżyć. I niestety, moi drodzy, nie możemy wypierać tego, że te niższe instynkty w nas są. Dlatego, że one sprawiają, że jeszcze żyjemy. Instynkt przetrwania. Instynkt przetrwania, moi drodzy. To nie jest tak, moi drodzy, że, że, nie, że możemy wypierać te niższe instynkty tylko dlatego, że rzekomo jesteśmy istotami wyższymi. Bo co? Bo spośród wszystkich stworzeń, bo, bo spośród wszystkich stworzeń my latamy w kosmos, budujemy, budujemy roboty i tak dalej. I tylko, i tylko z tego powodu, i tylko z tego powodu te niższe instynkty, tylko z tego powodu tych niższych instynktów się nie ma? Ma się. Ma się. Ludzie po, ludzie po to rozwijają technologię, żeby przetrwać.
Niestety, moi drodzy, nie ma na to żadnego lekarstwa, żeby, żeby te niższe instynkty były w stanie w ogóle przestać istnieć, bo one będą zawsze. Ja je mam, wy je macie. Tylko czy jesteście świadomi tego, że je macie? Jak już wam mówiłem na przykładzie rywalizacji, jest to, jest to właśnie tego rodzaju, tego rodzaju ten niższy instynkt, którego nie jesteśmy świadomi. Niestety na to się nic się nie poradzi. Człowiek jest skonstruowany tak, jak jest skonstruowany. I wmawianie sobie, że człowiek nie, że człowiek nie <laughs> doświadcza tych instynktów, tych niż, niższych instynktów tylko dlatego, tylko dlatego, że jest człowiekiem, jest aroganckie. Jest aroganckie, moi drodzy. Nauczmy się w końcu akceptować to, jacy jesteśmy, a nie to, jacy powinniśmy być. W sumie to na tyle, co mam do, wam do powiedzenia. Ja się wami żegnam. Papa.